Ogólnopolskie Stowarzyszenie Ekologia Polska realizuje projekt Polska Wieprzowina na kulinarnych szlakach. Celem projektu jest promocja polskich produktów wieprzowych oznaczonych znakiem Produkt Polski oraz oczywiście poszerzenie świadomości konsumentów o walorach zdrowotnych wieprzowiny i dostarczenie informacji o certyfikowanych systemach jakości mięsa wieprzowego. Takie spotkania to przede wszystkim miły czas spędzony w gronie e, osób, które chcą się dowiedzieć więcej o wieprzowinie. Jest to przede wszystkim bardzo smaczna kolacja z lokalnych produktów, e, przyrządzona przez kucharzy, a w trakcie takiej kolacji jest oczywiście prelekcja, podczas której dowiadujemy się właśnie o celach projektu.
Wieprzowina ogólnie ma więcej elementów niż drób, przez to w większej ilości potraw lub bardziej ciekawie możemy ją zastosować. No i też ma, poszczególne części mają zupełnie inny smak, na przykład polędwiczka, a golonka zupełnie inne mięso, przez to można się tym bawić ciekawiej, wykorzystać te kawałki. Dzisiaj jako przystawkę mamy pâté en croûte. Jest to forma francuskiego pasztetu. Danie główne serwujemy schab z świni puławskiej. Postawiliśmy na to mięso, żeby też pokazać ludziom, że wieprzowina to też jest bardzo jakościowe mięso, jeśli mamy dobry produkt.
Mięso wieprzowe to najlepsze białko, jakie może przyswajać ludzki organizm, nasz organizm. To po pierwsze. Po drugie, cała pula aminokwasów, które rzeczywiście są idealnym źródłem dla naszej codziennej diety i z której po prostu powinniśmy korzystać. Jeżeli na tej etykiecie mamy określone symbole, brandy, loga, które informują nas o tym, że ten produkt jest rzeczywiście najwyższej jakości, możemy wtedy spokojnie wrzucić do koszyka i iść do kasy.
Małżonka była ze mną i już mówiła, że coś takiego, coś takiego musi spróbować zrobić. <laughs>
Bardzo smakował mi dzisiaj dzisiejszy obiad, to był ten e, e, schab faszerowany e, z kluseczkami e, e, ziemniaczanymi i z buraczkami na ciepło.
Zawsze szukam ekologicznych produktów, tym bardziej, że jestem producentką ekologicznych miodów. Mamy certyfikat od dwa tysiące ósmego roku i tak samo jeśli chodzi o mięso, zwłaszcza mięso, y, też, y, sprawdzam jakość tego mięsa i kupuję z małych, znanych zakładów mięsnych.